Cześć! W tym filmiku pokażę Ci, jak korzystać z asystenta wyszukiwania Primo dostępnego w katalogu bibliotecznym. To narzędzie oparte na sztucznej inteligencji, które umożliwia znajdowanie treści akademickich za pomocą pytań zadawanych w języku naturalnym. Asystent stanowi świetny punkt wyjścia do rozpoczęcia poszukiwań i zebrania podstawowych informacji na wybrany temat. Aby skorzystać z asystenta wyszukiwania Primo, zaloguj się na konto Politechniki Gdańskiej lub konto biblioteczne. Następnie kliknij ikonę asystenta wyszukiwania na pasku narzędzi u góry strony. Aby uzyskać najlepsze wyniki, sformułuj jasne i szczegółowe zapytanie w języku potocznym w formie pytania lub prośby. Przykładowe zapytania znajdziesz pod polem poszukiwania na stronie startowej asystenta wyszukiwania Primo. Na podstawie Twojego zapytania asystent przeszukuje zasoby elektroniczne, takie jak artykuły, książki, raporty i inne źródła akademickie. Nie uwzględnia publikacji drukowanych dostępnych w Bibliotece Politechniki Gdańskiej, artykułów prasowych ani wycofanych dokumentów elektronicznych. Następnie generuje krótkie podsumowanie na podstawie streszczeń pięciu najbardziej trafnych źródeł, zawierające odniesienia w tekście oraz linki do pełnych treści, o ile są one dostępne. Należy pamiętać, że w wynikach mogą pojawić się źródła, które nie są dostępne w pełnym tekście w naszej bibliotece. Istnieje możliwość wyświetlenia większej liczby wyników oraz zawężenia ich do konkretnego typu dokumentu, daty wydania lub języka. Wyniki są unikalne. Zadając to samo pytanie ponownie, możesz otrzymać inne odpowiedzi. Asystent wyszukiwania nie obsługuje obecnie pytań uzupełniających. Umożliwia jednak wyszukiwanie powiązanych pytań badawczych dotyczących tematów podobnych do zadanego pytania oraz ponowne wygenerowanie wyników, jeśli wcześniejsze nie są satysfakcjonujące. Asystent przechowuje historię ostatnich dwustu wyszukiwań. Pamiętaj, że asystent wyszukiwania Primo to narzędzie wspierające proces wyszukiwania literatury naukowej. Nie zastąpi Twojej oceny. Nie wpisuj żadnych danych osobowych ani poufnych informacji. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że asystent wyszukiwania Primo będzie dla Ciebie pomocnym narzędziem w pracy. Powodzenia w poszukiwaniach.